Dzień dobry, dzień dobry, moje kochane robaczki. Yy, drugie śniadanie, bo na chwilę obecną nie chce mi się jeszcze robić obiadu. Mm. Więc mamy drugie śniadanko. Mamy pomidorka, kanapeczki z twarożkiem i z rzodkiewką. Mm. Makrele w sosie pomidorowym. Mhm. Taką wiecie, nie? Na ostro. I paruwa. I paruwa. Czekajcie. I paruwa z musztardą. Team Dijon tutaj. Team Dijon. Mhm. Team Dijon, tak. Stary próbuje nakarmić psa. Pies go w ogóle nie słucha. O. Poszła nowcia. Ale to Dijon weszło mi do nosa. Baby, bring her baby here, yeah? When you cannot catch her. Let me record my beautiful video, kurwa, how I'm eating my breakfast. Abi, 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 Abi. Abi, go to daddy. No. Go to daddy. <laughs> Stary nie radzi sobie z psami. Mm. Ja wam powiem. Jestem w ogóle w ciężkim szoku, jak on sobie ze mną radzi. Naprawdę. Naprawdę. W ciężkim szoku jestem. Mhm. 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 Pyszne śniadanko. Powiem wam, że tajna kanapeczka rano to było za mało. No. To było za mało. Ło! Paruwa by mi wypadła. Paruwa by mi wypadła. No. A ciotka nie lubi tego flaka, więc... Mhm. Oj, nie lubię. Ale to Dijon mocna. O kurde, jak mi do nosa poleciało. O kurde. Mhm. Strasznie.